W tym wideo pokażę Ci, jak możesz ponownie opublikować stronę na Facebooku, czyli jeśli ją ukryłeś, zobaczymy, jak przywrócić ją jako publiczną. Najpierw musisz nacisnąć menu, które pojawia się albo na dole po prawej stronie, albo u góry po prawej, w zależności od urządzenia. Następnie musisz przewinąć w dół i wybrać strony. Teraz wybierz stronę, którą chcesz ponownie opublikować, w moim przypadku tę. Teraz naciśnij na dole po prawej miejscu, gdzie pojawia się opcja Zmień z niebieskim przyciskiem. Następnie ponownie przejdź do menu, które pojawia się albo na dole po prawej, albo u góry po prawej. Gdy jesteś już tutaj, przewiń w dół do opcji Ustawienia i prywatność, która pojawia się przy ikonie koła zębatego. Teraz wybierz pierwszą z rozwiniętych opcji, czyli Ustawienia. Przewijaj w dół, przewijaj, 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 a następnie wybierz Twoje informacje, drugą opcję, która mówi dostęp i kontrola. Teraz, jak widzisz, pojawia się opcja ponownie opublikuj, tam gdzie wcześniej było ukryj. Upewnij się, że jest zaznaczona. Naciśnij kontynuuj, a następnie potwierdź. I to wszystko. Twoja strona ponownie stała się publiczna, już jest opublikowana. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie przydatne, a jeśli chcesz nauczyć się używać aparatu w swoim iPhone'ie jak profesjonalista, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym.